You, you, you. California dreaming about you.
Volkswagen Passat C C. Wymiana czujnika poziomu oleju. Według mnie przekłamuje trochę yy, wskazanie temperatury. Oryginalny czujnik wagowski wymieniamy na zamiennik firmy S K V. Jest to według mnie bardzo dobra firma. Cechuje się dobrą jakością wykonania produktu w naprawdę dobrej cenie. Do wymiany będziemy potrzebowali spuścić olej, czyli przy okazji warto wymienić go na nowy. Wymienić filtr oleju przy okazji. Wkręcamy czujnik z miski, wkręcamy nowy, podpinamy wtyczkę i możemy się cieszyć sprawnie działającym systemem kontroli poziomu oleju i jego temperatury. Zaraz odkręcimy. Będzie nam tylko potrzebny klucz jeden M sześć, nasadka do tego, do jego odkręcenia. Odpinamy wtyczkę, wkręcamy nowy. Warto tutaj nasmarować wejście świeżym olejem, żeby dobrze przylegała uszczelka.
Serdecznie polecam firmę S K V. Firma robi bardzo dobre zamienniki, niczym nie odbiegające od oryginału, cechujące się bardzo dobrą ceną. Pozdrawiam, do zobaczenia w innych filmikach. Cześć.